4, 5 i 6. I my, kobiety, doskonale o tym wiemy. Też możliwie optycznie moje pośladki wyglądają w pełni i macie ochotę tak naprawdę zjeść więcej ciast. Oto i one są już wyciągnięte z piekarni. I się uśmiechasz od razu. Hej, hi, hello, kochani wspaniali. Mamy nadzieję, tutaj z panem Arnoldem, że u was wszystko dobrze. My właśnie delektujemy się bananem i zaczęłam mu po raz pierwszy dawać w ten sposób banana. Normalnie to tak słodziacko wygląda, jak on je. Jeszcze robi to tak, patrząc się głęboko mi w oczy. I centralnie on tego banana samego, nie samego, tylko całego sam wciągnął. Więc kolejny posiłek, nie posiłek, przegryzka, którą możemy mu zabierać jadąc w podróż, a oprócz banana miał też przygotowane paseczki, właśnie tak jak wam mówiłam ostatnio, tylko nie dojadł ich. Miał ochotę chyba najwyraźniej na coś innego. Tam jest pierś kurczaka, mąka owsiana, jajko i przyprawy, sól, pieprz i troszkę rozmarynu. Planowałam mu wprowadzić szpinak do diety i właśnie miałam mu zblendować również, nie zblendować, tylko zmiksować, poszatkować do tej właśnie piersi z kurczaka z mąką owsianą szpinak, ale kochana mama zapomniała o tym centralnie, robiąc tego placka. Nie? Yum. Odgryzamy. O, o! <laughs> Poczekaj! No. Brawo, kochanie, pięknie ci to idzie. Nie wiem, czy chcę ci dawać to do ręki, no ale dobra. Jak już ma, to niech już ma. Zaraz to posprzątamy, bo ja widzę normalnie, że ty masz z tego taką mega frajdę. Bo samego banana dostawał oczywiście do rączki. Pokroiłam mu go na takie paseczki, najpierw wzdłuż, potem na pół i potem jeszcze raz na pół, że centralnie miał z tego takie paseczki idealne do tego, żeby mieć je w rączkach, ale centralnie w tych rączkach, jak je tego banana, to przez to, że banan jest miękki, to to wszystko rozciapywał. O, to jest słowo, którego szukałam. Więc przestałam mu to dawać i potem normalnie dawałam mu banana do kaszy, blendując go. A my dzisiaj byliśmy na małych zakupach. Ja 3 dni temu byłam na zakupach spożywczych i byłam też przejechać się w poszukiwaniu jeansów. Hej! Majka sportsmenka pojechała poszukać normalnie jeansów, ale stwierdziłam, że przydałaby mi się taka jedna para dobrych jeansów, bo na co dzień i tak chodzę w leginsach, więc jakoś mi to nie przeszkadza. Ja je dalej uwielbiam, dalej w nich będę chodzić, ale tak od czasu do czasu przydały mi się właśnie takie dobre, jakościowo i super wyglądające Dżinsy, które idealnie na mnie będą leżeć i które będą mi się podobać na moim ciele. I byłam i w Sinsayu, i byłam w Diverse, i byłam dzisiaj w Ciucholandzie właśnie, gdzie mogłam przymierzyć tonę różnych marek jeansów. I powiem Wam, nic nie znalazłam, a centralnie przymierzyłam dobre 30 par. I w tym Diverse, licząc właśnie Diverse, Sinsay i ten Ciucholand. O, dzięki, mam teraz banan na rękawie, więc muszę Was gdzieś położyć, żeby mu wytrzeć te rączki kochane jego. Już wszystko uwaliłeś tym bananem? Jednak to nie był dobry pomysł, prawda, szefie? I też byłam trochę w poszukiwaniu za tymi jeansami, bo w niedzielę jedziemy na komunię, pierwszą komunię w tym roku, pierwszą i ostatnią, więc fajnie by było właśnie założyć coś innego niż leginsy, no ale jestem zmuszona do tego, żeby ubrać też leginsy. Nie wiem, czy macie dokładnie tak samo jak ja, że jesteście takie wybredne, żeby te dżinsy właśnie idealnie na Was leżały. A ja jeszcze mam taki szkopuł dotyczący mojego ciała, że za każdym razem jak ubiorę jakieś dżinsy, to w udach mam ciasne, a w talii mi odstają. Więc jest to dla mnie mega wkurzające i też właśnie dlatego między innymi ja tak bardzo rzadko chodzę w dżinsach, bo nie znalazłam centralnie takiej pary, która by na mnie idealnie leżała. Cześć. Okej, wypiję tą kawę. Poczytać Ci książkę? Trzymaj. Popatrz, co mam. Poczytamy daktyle? Co ty na to? Gdzie się podziały moje daktyle? Wyszedłem z domu tylko na chwilę. Wyszedłem z domu, wracam po chwili. Patrzę! O rety! Nie ma daktyli. Normalnie znam już tą książkę na pamięć, bo tak mu ją często czytam. Gdzie się podziały moje daktyle? Może je zjadły straszne goryle. Z okropnym rykiem do domu wpadły moje daktyle bezczelnie zjadły. Z nim wzięła, a w zeszły piątek 6 urodziła królo krowiątek. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Wspaniali, witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę i robimy aktualizację pomiarów ciała. Ostatnią aktualizację pomiarów ciała robiłam 2 miesiące temu, więc jestem mega ciekawa, jak to moje ciało się zmieniło, odkąd zaczęłam i wprowadziłam do swojego treningu treningi z obciążeniem. A jak oglądacie moje vlogi, to doskonale wiecie, co mam na myśli, bo mam na myśli tutaj dużo większe obciążenie Aniżeli tylko i wyłącznie 3-kilogramowy hantelek, bo zakupiliśmy atlas i właśnie mniej więcej chyba jakieś 2 miesiące temu. I to będzie właśnie pierwsza taka aktualizacja pomiarów ciała, więc jestem mega ciekawa, jak się to będzie prezentowało. Ostatnim razem waga pokazywała mi 52,4 kg, a dzisiaj jak weszłam na wagę, jestem troszeczkę cięższa o 800 gramów i ważymy 53,2 kg, ale wiecie, na co najbardziej czekam? Na pomiary w talii. Ostatnim razem, bez treningów, z obciążeniem, moja talia miała 64 cm, a dzisiaj 63,5 cm. Więc jest jakiś spadek, a tutaj właśnie możemy zobaczyć, że moja waga poszła do góry, a na talii mamy właśnie spadek. A moje biodra ostatnim razem miały 90,5 cm. W tym tygodniu, a raczej w tym miesiącu po porodzie mamy tyle samo, 90,5 cm, więc jestem odrobinę cięższa. Wiadomo, że to 800 gramów to jest takie nic i my kobiety doskonale o tym wiemy, bo wszystko również zależy od tego, w jakim momencie naszego cyklu również jesteśmy. To, co zjadłyśmy dzień wcześniej, i to oczywiście nie ma tylko wpływu na kobiety, ale również na mężczyzn, że jeżeli zjemy dużą porcję na przykład węglowodanów wieczorem, to jesteśmy od razu z automatu ciężsi, dlatego że węglowodany przyjmują 3 gramy wagi wody dodatkowo na każdy gram węglowodanu. Ale teraz zobaczmy drugie najważniejsze, a mianowicie porównanie właśnie mojej sylwetki z dnia dzisiejszego i 2 miesiące temu. Jak to będzie się prezentowało wizualnie, wyglądowo. Bo nie tylko taśma i waga ma znaczenie, ale również to, jak to ciało nasze wygląda z zewnątrz. Skończyłam przed chwileczką edytować aktualizację pomiarów ciała i patrzę teraz na te porównania jedno obok drugiego, 11,5 miesiąca po porodzie i 13,5 miesiąca po porodzie. Moje ciało ma jedną delikatną zmianę, z której jestem bardzo zadowolona i nie wiem, czy Wy to też widzicie, a mianowicie mówię tutaj o pośladkach. To 13,5 miesiąca po porodzie te pośladki wydają się optycznie większe. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo biodra w centymetrach 11,5 miesiąca po porodzie, tak samo jak 13,5 miesiąca po porodzie, mają dokładnie taką samą wartość, czyli 90,5 cm. Ale optycznie dajcie mi koniecznie znać w komentarzu pod spodem, czy widzicie dokładnie to samo, że mam większe wcięcie w talii, z tyłu na kręgosłupie i przez to też możliwie optycznie moje pośladki wyglądają właśnie na większe, z czego jestem bardzo zadowolona. Ja odnośnie moich treningów i odnośnie też mojego wyglądu ciała zewnętrznego, to będę się skupiać na rekompozycji mojego ciała. Na pewno nie mam zamiaru zrzucać większej ilości kilogramów. Jestem zadowolona z takich wartości w okolicach właśnie 53 kg.
Natomiast na czym będę się skupiać, to tak jak Wam wspomniałam przed chwileczką, to jest rekompozycja ciała. Dla tych osób, które nie wiedzą, co to słowo znaczy, to chodzi o to, żeby swoje ciało jakby przemodelować. Nie chodzi tutaj o to, żeby zrzucać kilogramy, a żeby tą sylwetkę jakby urzeźbić. O, to jest idealne słowo. Więc co ja mam na chwilę obecną zrobić, progresując właśnie w przyszłość z treningami i z dietą, to jest redukcja tkanki tłuszczowej na moim brzuchu, która po ciąży nadal mi zostaje i za chwileczkę Wam powiem kilka słów na temat rozejścia mięśnia brzusznego, jak to wygląda u mnie, ale właśnie chcę zmniejszyć moją talię, a zwiększyć moje biodra, czyli moje pośladki. Mówię tutaj właśnie o pośladkach. Na tym się chcę najbardziej skupić, jeżeli chodzi o rekompozycję mojego ciała i jego przemodelowanie. Co do rozejścia mięśni brzusznych, to ja się do niego nie kwalifikuję. Co mam tutaj na myśli, to to, że ja mogę wsadzić jeden palec pomiędzy moje mięśnie brzuszne, co znaczy, że to nie jest taka szerokość, taka odległość, która kwalifikowałaby się właśnie jako rozejście mięśni brzusznych, więc u mnie na szczęście nie ma czegoś takiego, nie wystąpił ten przypadek. Miałam go troszeczkę po ciąży, zaraz po porodzie, natomiast teraz mi się to zniwelowało. Ale nie ma nic perfekcyjnego, nic nie może być idealnie, bo ilość mojej skóry, która jest na brzuchu, tak samo jak tkanka tłuszczowa, o której Wam przed chwileczką mówiłam, małe dzisiaj, ale ostatnie takie 3-4 dni widać ewidentnie, że idą mu ząbki, bo normalnie tak swoje palce wsadza do buzi, chce ją jakby, nie wiem co on chce z nią zrobić, ale widać ewidentnie i jest normalnie tak biedny przez to. Tak mi go normalnie szkoda, że no wszystkie mamy na pewno mają ten sam ból, który ja w tym momencie mam. Przeżywają to na swój własny sposób, na swojej własnej skórze. Nie tylko oczywiście mamy, wybaczcie, panowie, mężowie, ale większością, która w tym momencie mnie ogląda, to są kochane kobietki, dlatego się bardzo często do nich zwracam, ale o Was również czasami pamiętam, więc wiem, że tam jesteście. Kończąc jeszcze i tak podsumowując, to ja jestem zadowolona ze swojej własnej sylwetki. Oczywiście chcę nad nią nadal pracować, bo to daje taką ekscytację w życiu, tak jak Wam już nieraz wspominałam, pracowanie nad czymś i dążenie do czegoś, to jest po prostu u nas wydziela się taka delikatna adrenalinka, taka właśnie ekscytacja, takie chęci i motywacja również powstaje do tego, żeby nam się chciało wstawać z tego łóżka, więc tego Wam na pewno życzę. Miejcie swoje takie malutkie cele i miejcie również takie dalekosiężne cele, które Wam będą wyznaczać jakby drogę w życiu.
O, to są idealnie normalnie słowa na zakończenie tej aktualizacji pomiarów ciała. A Wy zawsze pamiętajcie, jeżeli miałybyście ochotę nawiązać współpracę razem ze mną dotyczącą diety odchudzającej, to zapraszam Was serdecznie do współpracy. A Wy teraz zobaczycie klipy, które już zostały nagrane, jak miałam mokre włosy. Bo teraz już mi wyschły. Magia edytowania. Jak w każdą sobotę posprzątałam, umyłam sobie również włosy i zapraszam Was dzisiaj do kuchni. Jest godzina za 10 dziesiąta, mam zamiar sobie zrobić inne śniadanie, inne niż zwykle, bo zazwyczaj na śniadanie mam płatki owsiane z masłem orzechowym i z pokrojonym jabłkiem. Ale szczerze Wam powiem, już mi się to normalnie przejadło i znudziło i będziemy robić ciastka kokosowe z płatkami owsianymi i one właśnie będą idealne razem z jabłkiem, bo potrzebuję mieć również coś takiego od środka, co mnie wypełni, bo same ciastka jak się je, to niekoniecznie czujecie się po ich zjedzeniu pełni i macie ochotę tak naprawdę zjeść więcej ciastek. A żeby właśnie się powstrzymać i żeby utrzymać swoją dietę, to na pewno będę miała duże, soczyste jabłuszko na boku. Doskonale mnie już znacie i wiecie dobrze o tym, że ja uwielbiam proste przepisy. Ten przepis to jest tak naprawdę inspiracja innym przepisem, bo oczywiście ja, jak to ja, musiałam swoje 3 grosze tam wsadzić i kilka składników odjąć, a inne składniki dodać w zamian, żeby powstało mi to, co ja konkretnie chcę uzyskać i to, żeby było w jednym naczyniu do zrobienia. I tak też jest tym razem. Więc wyciągam miskę, wyciągam wszystkie składniki, zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę, a Wy będziecie mieć przepis tutaj na boku, tak jak zawsze Wam pokazuję. Więc jedziemy. Co będziemy potrzebować do zrobienia tych ciasteczek, to jest 150 gramów płatkich owsianych. Ja będę używała płatki owsiane błyskawiczne, 100 gramów wiórków kokosowych, 50 gramów mleka, 50 gramów masła, tylko ono musi być rozpuszczone, 2 jajka i około 30 gramów erytrytolu. Ja akurat będę używała słodzika, natomiast Wy możecie spokojnie użyć albo cukier, albo też miód. No i tutaj mam przygotowaną miskę na boku, wagę jak zwykle. Już przygotowaną mam też blachę z papierem do pieczenia i widelec do mieszania. Pierwsze co zrobię, to ustawię sobie piekarnik na 160 stopni. Góra, dół i rozpuszczę masło, a potem będziemy miksować wszystkie pozostałe składniki. Go!
No, dużo spokojnie trzeba szukać jedzenia.
I tak, żeby te ciastka były mniej więcej tej samej wielkości, będę użyła łyżeczki do lodów, łyżki do lodów. Zostało mi tu jeszcze trochę ciasta, na tak ze dwa ciastka, tylko muszę poprzesuwać je wszystkie, bo mi się nie zmieściły. Teraz czekamy 20 minut. Ustawiam sobie od razu stoper, żebym nie zapomniała. Mamy timer ustawiony, więc teraz poczekam sobie na nie. Wstawię wszystko do MyFitnessPalu i przeliczę kalorie i dam Wam znać, jak to wygląda. Po zrobieniu wszystkich przeliczeń wyszło mi, że całość, ta cała blacha, na której weszło mi 22 sztuki ciasteczek, ma około 1800 kalorii. A jedno takie ciasteczko wychodzi na to, że będzie miało 80 kalorii. Więc na moje śniadanko dzisiaj, za chwileczkę, zaraz po wyciągnięciu na świeżo z piekarnika, będę miała 5 sztuk takiego ciastka plus jedno dorodne jabłuszko. I będzie to dla mnie śniadanie idealne i coś właśnie innego, aniżeli zwykłe, nudne, trochę właśnie dla mnie na chwilę obecną znudzone płatki owsiane z masłem orzechowym, takie po prostu na mleku robione jako papka dla małego niemowlaka. I to jest właśnie też piękne w dietetyce, że różne składniki można tak formułować, że mogą z nich powstać różne dania, w sensie, że właśnie płatki owsiane można jeść po prostu jako płatki owsiane zalane mlekiem, a także płatki owsiane można przekształcić na coś innego, chociażby na ciastka. Albo też na przykład chlebek bananowy, który w tym momencie też mi zaczął chodzić po głowie, więc myślę, że to będzie następne do zrobienia, jak zjem wszystkie te ciastka. I oto i one są już wyciągnięte z piekarnika, tak jak Wam mówiłam, delikatnie przybrązowione. Jak chcecie, to oczywiście możecie je zostawić na dłużej. I tutaj mam odłożone 5 sztuk, które sobie w tym momencie zjem, tak jak Wam mówiłam, razem z jabłkiem, więc zabieram sobie mój talerzyk na górę. Te ciastka, one nie są przesadnie słodkie. I też, by the way, zaraz po wyciągnięciu z piekarnika one będą miękkie, bardzo mięciutkie i bardzo cieplutkie. Też można by było je wsadzić spokojnie do mikrofali, jeżeli ktoś miałby ochotę na to, żeby sobie zjeść je właśnie na ciepło, jak jest na przykład gorszy dzień, taki jak dzisiaj. Ale później one powinny być takie troszeczkę bardziej twardsze. A wracając jeszcze, to te ciastka właśnie one nie są mega słodkie, więc jeżeli Wy macie ochotę, to możecie oczywiście dodać więcej cukru, więcej tam miodu czy więcej słodzika.
Ja nie chcę przesadzać ze słodkością, bo wiem, że jeżeli zaczyna się jeść słodkie rzeczy, to ma ochotę się zjeść ich później właśnie więcej. I takie właśnie domowe ciastka, które nie są przesadnie słodkie, zaspokoją moje jakby ciasteczkowe zachcianki, ale też będę wiedziała o tym, że z moją własną dietą będę ok, będę w porządku. Na koniec tego vloga zabrałam Was dzisiaj w ten cudowny, normalnie przepiękny dzień, poniedziałkowy dzień, razem z moją kawką, bo chciałam się właśnie z Wami pożegnać z tą normalnie zarąbistą pogodą. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Was o nowych vlogach, które pojawiają się w poniedziałki i we czwartki o godzinie 16. Życzę Wam cudownego dnia, takiego właśnie jak dzisiaj. Gdzie jest to słońce? Gdzie ono jest? O Boże, tak wysoko. Wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Wasze zdrowie!